Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezwykle miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. Słuchajcie, mamy nowe pokrowce do szesnastek, do iPhone'ów szesnastej generacji. Pokrowce od Supcase'a, a dokładnie U B Mag. U B to jest skrót od Unicorn Beetle, czyli nazwa, którą bardzo lubi Supcase, nazwa, która w naturze oznacza bardzo pancernego żuczka. W tym przypadku jest zarezerwowana dla jednych z najbardziej pancernych pokrowców, jakie możecie znaleźć do iPhone'a. I choć w tym konkretnym przypadku może nie jest to najbardziej pancerne ze wszystkich pokrowców Supcase'a, to ma bardzo dużo cech, które rzeczywiście świadczą o zdecydowanie podwyższonej odporności. Z tym, że właśnie w przypadku tego case'u, który szczerze powiedziawszy mi bardzo przypadł do gustu, jest to dosyć wszystko dyskretne. Pokrowce Supcase'a bardzo często są takie naprawdę mocno nabudowane i o takim powiedziałbym, że nawet dosyć agresywnym designie. Tam po prostu sporo się niejednokrotnie dzieje. Tak w przypadku U B Mag ten design jest jednak dosyć mocno stonowany. To etui na pierwszy rzut oka może przypominać chociażby magmaty naszej marki Tech Protect, czy pokrowce takie jak Ultra Hybrid na przykład od Spigena. Czyli mamy tutaj dosyć klasyczną hybrydową konstrukcję i takie jednobryłowe etui. Supcase robi dużo rzeczy takich, które składają się z wielu części, które dopiero nakładamy na telefon po kolei. Tutaj nie, mamy coś, co w zasadzie jest jedną bryłą, ale materiały wykorzystane są tutaj no minimum dwa, bo plecki wykonane są z bardzo grubego, dosyć sztywnego faktycznie poliwęglanu. Brzegi natomiast, cały ten bumper, który tworzy nam się tutaj dookoła i który tak naprawdę będzie świadczył o tej odporności, o możliwości absorpcji wszelkich sił, które po prostu działają chociażby w przypadku upadków, wykonany jest z termoplastycznego poliuretanu, czyli materiału sprężystego. No i właśnie to, co przede wszystkim wyróżnia, zwłaszcza w obrębie marki Supcase to etui, no to bardzo stonowany design, ale design, który też istnieje. Mi na przykład bardzo podoba się jedna rzecz, którą zobaczycie od razu, jak tylko założę z powrotem to etui na iPhone'a. E, mamy tutaj rzecz jasna pierścień magnetyczny. To jest to mag w nazwie, e, czyli oczywiście to etui zapewni pełną kompatybilność pomimo grubości tego tworzywa ze wszystkimi akcesoriami MagSafe'owymi. E, ale w czym rzecz? Bardzo często ten pierścień jest bądź ukrywany, bądź implementowany w taki sposób w etui, żeby był stosunkowo dyskretny. Tutaj natomiast zrobiono z tego element designu. To etui jest czarno-szare, czyli bardzo stonowane. I jednocześnie ten pierścień też, jak widzicie, nawiązuje kolorystycznie do po prostu palety barw, która jest na samym etui. To w sumie jest spoko, no bo po co ukrywać coś, co i tak jest bardzo kluczową funkcjonalnością dla takiego etui, skoro można z tego zrobić właśnie część po prostu designu całego case'u i to rzeczywiście sprawdza się nieźle. Wewnątrz tej jakby obwoluty z termoplastycznego poliuretanu, która na brzegach jest oczywiście czarna, jak widzicie, mamy ramkę, która jest szara i ta szarość jest powtórzona po prostu na tym pierścieniu. Prosty zabieg kosmetyczny, który moim zdaniem sprawia, że wygląda to wszystko naprawdę całkiem atrakcyjnie. I zwłaszcza z wariantami ciemnymi iPhone'ów, moim zdaniem gra po prostu świetnie. I tak jak wspominałem, pomimo że to etui jest stosunkowo niepozorne, To jest naprawdę odporne. To etui przeszło drop testy i otrzymało standard wojskowy osiemset dziesięć H w metodzie pięćset szesnaście kropka osiem, czyli zostało upuszczane prawdopodobnie około dwudziestu razy z wysokości około metra na twardą powierzchnię. To wydawałoby się, że stosunkowo niewiele, ale tak naprawdę czasem tyle wystarczy, kiedy telefon spada nam niefortunnie na twarde podłoże i akurat tak ułożą się siły, oczywiście bez żadnego case'u na obudowie, że przy dwudziestu, trzydziestu takich upadkach nie wydarzy się nic, ale czasem za trzydziestym pierwszym potrafi po prostu siła pójść w taki sposób, że pomimo, że nawet ekranem nie dotkniemy podczas upadku podłoża, to i tak on po prostu pęknie od naprężeń. W takim case'ie macie no, poniekąd gwarancję tak naprawdę, że upadki, no oczywiście z nie jakichś bardzo wysokich wysokości, tylko powiedzmy z wysokości takiej no, luźno spuszczonej ręki, po prostu kiedy telefon gdzieś nam wyślizguje się, ktoś nas potrąci, nic nie powinno się wydarzyć. Czy telefon przetrwa upadek z wyższych wysokości? No tutaj znowu jest ta sama właśnie zasada. Wiele razy prawdopodobnie tak. Natomiast no, tego rzecz jasna już nie jesteśmy w stanie wam zagwarantować. Ja co najwyżej mogę potwierdzić tyle, że rzeczywiście to etui po prostu, zwłaszcza tego materiału, ma tutaj wszędzie sporo. Telefon troszkę rośnie w nim, jasne. Waga też jest odczuwalnie nieco wyższa. To nie są bardzo duże zmiany, takie, które wpływałyby jakoś faktycznie niekorzystnie na takie codzienne użytkowanie. No ale biorąc pod uwagę, że na przykład taki Pro Max, który trzymam w dłoni, i tak jest już telefonem sporym, no to trzeba wziąć poprawkę na to, że on jeszcze kilka milimetrów urośnie, no i parę gram rzeczywiście dostaniemy tutaj więcej. Natomiast oczywiście jest zawsze coś za coś, no bo ta waga, tak jak powiedziałem, ona wzrasta niewiele, ale za to ochrona rośnie znacznie. I choć też tego na przykład nie widać na pierwszy rzut oka, bo nie jest to w tym przypadku, akurat w przypadku tego modelu przez producenta bardzo zaznaczone, natomiast no, jeżeli przyjrzymy się, to widać, że na każdym z rogów tego materiału jest naprawdę dodane tutaj sporo. Także jeżeli telefon będzie nam upadał, no a prawdopodobnie jeżeli poleci na ziemię, to upadnie którymś z rogów, no to słyszycie nawet, jak głuchy jest ten dźwięk. To po prostu jest naprawdę, naprawdę solidna amortyzacja. Wyspa aparatu w przypadku tego modelu nie jest jakoś bardzo mocno chroniona. Nie mamy tutaj żadnej zabudowy, żadnej zaślepki, żadnego takiego okienka, którym moglibyśmy zamknąć, co rzeczywiście pojawia się również w pokrowcach tej marki. Tutaj mamy tylko rant wokół, ale ten rant za to sprawia, że kiedy odkładamy telefon w ten sposób na biurko, obiektywy nie stykają się z podłożem i podobna sytuacja jest z drugiej strony, czyli wyświetlacz również jest schowany z delikatnym rantem. I co dosyć istotne, bo to bardzo wpływa właśnie na komfort użytkowania, to podniesienie jest najwyższe na rogach, za to przy dłuższych tutaj krawędziach jest prawie że wypłaszczono do zera, także po prostu kciuk najzwyczajniej w świecie, kiedy korzystamy z telefonu, wygodnie nam się tu prześlizguje po krawędzi, nie ma takiego po prostu schodka, który się tutaj robi, nie zawadzamy o nic szczególnie.
Więc nie wpływa to po prostu na taką zwykłą ergonomię urządzenia. Podobnie rzecz ma się z przyciskami, bo te chodzą po prostu perfekcyjnie, w zasadzie jak na nagim urządzeniu. Fajnie czuć to kliknięcie pod palcem, słychać po prostu, że to wszystko fajnie sobie klika, także też nie ma tego efektu, który czasem pojawia się w tanich, po prostu byle jakich pokrowcach, które najzwyczajniej w świecie po prostu tak przytłumiają te przyciski. To wszystko chodzi ciężko i nawet nie jesteśmy do końca pewni, czy wcisnęliśmy ten przycisk, czy nie, bo nawet nie czuć po prostu skoku tego klawisza. Tutaj doskonale go pod palcem czuć. I jedna jeszcze bardzo, bardzo istotna rzecz. Szesnastki mają jeszcze jeden nowy przycisk do sterowania aparatem, przycisk dotykowy, taką płytkę. I w bardzo wielu pokrowcach, co nie dziwne, w tym miejscu mamy wycięcie, no bo ten przycisk jest dotykowy. Natomiast Supcase stwierdził, że nie będziemy się bawić i zastosował tutaj również płytkę dotykową, która przenosi nasz dotyk, co działa doskonale. W tym momencie powinniście mniej więcej widzieć to w przebitkach. Też działa to na tyle dobrze, no na ile działa sam przycisk, który okej, jest responsywny, chociaż osobiście na mnie szczególnego wrażenia nie zrobił. Natomiast też jakby posługując się tym przyciskiem poprzez to etui i na nagim urządzeniu nie odczułem w zasadzie żadnej szczególnej różnicy. Jeśli jest jakaś różnica w wrażliwości tego przycisku poprzez etui, szczerze powiedziawszy jest tak marginalna, że ja nie potrafię tak naprawdę jej stwierdzić. Przycisk po prostu działa, działa dobrze i na pewno takie rozwiązanie jest wygodniejsze niż wycięcie, zwłaszcza w stosunkowo grubych pokrowcach. Po prostu te wycięcia są głębokie. I wtedy to rzeczywiście staje się dosyć, dosyć kłopotliwe, kiedy po prostu musimy w to wyżłobienie wcisnąć palec, żeby jakkolwiek ten przycisk obsługiwać. W tym przypadku nie ma takiego problemu. On jest wręcz wyniesiony w górę, więc bardzo, bardzo wygodnie. Nie wiem, czy poniekąd niewygodniej nawet korzysta się z niego właśnie w ten sposób. Dostęp do złącza ładowania i dostęp do głośników jest oczywiście nienaganny. A z boku mamy jeszcze wycięcie na smycz bądź jakiś pasek na nadgarstek, więc jeśli lubicie te rzeczy, to będziecie mogli z nich dzięki takiemu etui również korzystać. No a jedną z najbardziej jeszcze kluczowych funkcji dla tego etui jest rzecz jasna MagSafe. I ten magnes, który tutaj mamy, jest naprawdę mocny. Jest dużo, wierzcie mi, dużo mocniejszy niż ten, który jest w samym iPhone'ie. To naprawdę fajnie łapie się nawet takiego prostego uchwytu biurkowego. A też oczywiście trzeba pamiętać, że dużo też zależy oczywiście od magnesu po tej stronie. Natomiast no, przetestowałem mnóstwo etui razem z tą moją ładowarką biurkową i rzeczywiście niektóre trzymają się ok, także rzeczywiście na biurku nie ma żadnego problemu, ale no jakby czuć, że jest to połączenie, które mogłoby być mocniejsze. Supcase nigdy w tej materii mnie nie zawiódł i w tym przypadku znowu jest tak samo. To naprawdę trzyma się świetnie. Nie ma takiej możliwości, żeby to spadło, na pewno nie w warunkach takich domowo, powiedzmy biurowych, kiedy to sobie spoczywa na biurku, ale ten magnes jest na tyle mocny, że ze wszystkimi uchwytami samochodowymi też na pewno będzie działał doskonale. Zresztą widzicie sami, ten telefon nie ma ochoty nigdzie sobie pójść i to połączenie jest autentycznie solidne. Także mamy tu kawał naprawdę solidnego pokrowca. Pokrowca, który też autentycznie świetnie leży w dłoni. To jest zresztą w ogóle cechą, moim zdaniem, właśnie dobrych pokrowców. Te współczesne smartfony są dosyć kanciaste i wykonane z materiałów typu metal, szkło, tworzywo. Wszystko gładkie, często spolerowane. I taki goły iPhone, okej, on nie trzyma się źle, ale prześlizguje się delikatnie. Nie ma żadnego oporu tutaj. Te powierzchnie dosyć łatwo po prostu prześlizgują się po opuszkach naszych palców. No i samo urządzenie wydaje się wręcz takie trochę kanciaste. Natomiast kiedy włożymy iPhone'a w takie etui, które ma tutaj wszędzie takie fajne zaoblenia, no i przede wszystkim właśnie ten termoplastyczny poliuretan, on jest tu tylko oczywiście lekko zmatowiony, tu nawet nie ma żadnego bieżnika, ale ten materiał po prostu stawia zdecydowanie większy opór. Tutaj współczynnik tarcia jest dużo wyższy, przez co mamy dużo większą pewność, kiedy trzymamy to w ręku. Tutaj w tym momencie jakby nie mogę sobie wyobrazić sytuacji, w której to przypadkiem mi się wyślizgnie z dłoni. Nagi telefon? Zdecydowanie tak i mi przypadkiem wiele razy to się zdarzało. Dlatego chociażby pod takim względem moim zdaniem właśnie przyzwoite etui już poniekąd chroni właśnie was i wasz telefon oczywiście przede wszystkim przed uszkodzeniami, no bo ta pewność po prostu chwytu jest dużo, dużo większa, ale nawet po prostu przyjemniej to w ogóle leży w dłoni i ten materiał, ja przynajmniej mam takie wrażenie, że jest taki bardziej organiczny w dotyku. On trochę przypomina po prostu w dotyku skórę, trochę tak jak silikon, zwłaszcza te ciekłe silikony, one są bardzo skórzaste w dotyku, ale nawet właśnie w ten sposób na matowo wykończony termoplastyczny poliuretan też ma takie trochę skórzasty feeling pod palcem, który ja zdecydowanie lubię i bardzo doceniam ten efekt. Taka prosta, moim zdaniem czasem niedoceniana rzecz, że po prostu telefon się wygodniej trzyma w etui niż właśnie telefon nagi. Także jeżeli szukacie stosunkowo prostego, właśnie nieprzekombinowanego etui, ale które naprawdę ma solidne właściwości ochronne, które dostało jakiś military standard i to nie, nie wymyślony, nie wyciągnięty z kapelusza, no tylko to jest porządna firma i rzeczywiście jeżeli twierdzą, że zrobili drop testy, to akurat ja im wierzę. Mając styczność z tą marką przez lata, no nie trafiłem na lipę tak naprawdę, więc jestem przekonany, że z takiego pokrowca będziecie zadowoleni. Kwestia oczywiście, czy przypadł wam on do gustu, bo jeżeli chodzi właśnie o właściwości czysto użytkowe, jeżeli chodzi o jakość użytych materiałów, jakość spasowania, ta gwarantuję wam, że jest perfekcyjna. Telefon siedzi tutaj bardzo ciasno, to etui tak mocno okala go z każdej strony, także też jest bardzo małe moim zdaniem prawdopodobieństwo, że po prostu będzie zbierał się pod spodem jakiś brud. A to też niestety się zdarza, zwłaszcza w troszkę takich luźniejszych case'ach, Case'ach, które potrafią gdzieś tam troszkę rozłazić nam się na boki. Tutaj, żeby te bandy w ogóle rozgiąć, no trzeba użyć trochę siły. To wszystko naprawdę ściśnięte jest stosunkowo mocno. A zatem, jeżeli etui U B Mag od Supcase'a przypadło Wam do gustu, ja serdecznie je Wam polecam. Link do tego produktu znajdziecie rzecz jasna w opisie, a teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!